Witajcie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj natknęłam się na kolejny film na YouTubie, um, gdzie mężczyzna i kobieta poszli do lekarza kardiologa i lekarz kardiolog po zobaczeniu wyników badań tego mężczyzny powiedział, że prawdopodobnie on nie będzie już długo na tym świecie, gdzie ta kobieta mówi, że jej badania są jeszcze gorsze i nawet jeszcze lekarz ich nie widział, a, a, a po prostu już same te, te wyniki badań tego mężczyzny go zatrwożyły. Oni się tutaj z tego śmieją, nie będą przyjmować żadnych zasugerowanych leków. Ja się z tym zgadzam. Będą jeść teraz słodkie ziemniaki, także będą włączać rośliny do diety. Słusznie. Dosyć sporo komentarzy tutaj pod tym filmem i zobaczycie, że no, no są ludzie, którzy mówią, no tak, jeżeli twój doktor, jeżeli twój lekarz ci tak mówi, tak kardiolog, no coś w tym jest, tak, lekarz kardiolog wie, z czym się wiążą jakieś tam choroby serca i no, są oczywiście tacy ludzie, którzy mówią, żeby zmienili lekarza. Mój cholesterol na karniworze po kilku miesiącach był bardzo wysoki, przygotuję na ten temat materiał. I teraz wczoraj także kanał Kierunek Zdrowie opublikował kolejny film, jak zacząć dietę karniwora i tutaj te wszystkie, e, mm, oczywiście jak jeść te mięsa, mięso z mięsem, mięso z masłem, mięso z jajkami. I poczytałam sobie trochę komentarzy, tak, no przede wszystkim ta pani, on twierdzi, że była weganką, jak tam oglądałam ten film, jak była tą weganką, to to takie wszystko nie trzyma się za bardzo e, jednej całości. Nie wiem, kim jest z wykształcenia, nie wiem, gdzie ona zdobywa swoją wiedzę, ale uważajcie, po prostu nie słuchajcie jej. Nie słuchajcie jej, ona opowiada wam bzdury. I to jest przerażające, bo ma bardzo dużo subskrybentów, prawie dwieście tysięcy, także te jej filmy są popularne i na pewno wiele osób skorzysta z tych jej porad, tak? Pytanie na przykład mężczyzna zadał, a co z witaminą C na tej diecie, jak ją uzupełniać? Ona tu odpowiada, nie trzeba, zapotrzebowanie organizmu na witaminę C, gdy nie jemy węgli, spada ogromnie. Opowiadał o tym w wywiadzie u mnie doktor Shafi, Shafe, polecam obejrzeć. Więc ona się sugeruje niejakim doktorem Shafe, jak większość tych kanałów karniworskich, które promują jedzenie mięsa. Oczywiście to jest bzdura, witamina C jest niezbędnym mikroskładnikiem, jest tylko i wyłącznie w roślinach. Byłam na karniworze, to wiem, że moje dziąsła na tym karniworze dobrze nie wyglądały. Może szkorbutu nie dostałam, Na szczęście od czasu do czasu jadłam owoce. Nie miałam tak, żeby po prostu, jak zobaczyłam, że jednak coś z tymi dziąsłami się dzieje, to byłam troszkę przerażona, tak? I przez jakiś tam moment nawet zaczęłam brać witaminę C w suplemencie, nie przez długi czas, ale na, ko- na koniec tego karniwora no byłam coraz bardziej przerażona, że coś jest nie tak. Nie obwiniałam tego karniwora, byłam tak po prostu zaślepiona przez tych guru z internetu, że myślałam, że to jest cały czas wina mojego weganizmu wcześniejszego, co jest o, o, oczywiście kompletną bzdurą. Zęby na diecie roślinnej są ładne, jeżeli się o nie dba. I teraz y, zobaczcie sobie, wracając do tego nie, doktora Schaffer, na którego wszyscy się powołują, gdziekolwiek nie wpiszecie komentarza, gdzie będziecie kwestionować tą dietę karniwora, wszyscy wyskakują z jakimś niejakim doktorem Schaffer. I teraz ja sobie tutaj nawet wygooglowałam. Słuchajcie, tu nic na jego temat nie ma, żeby to jakiś doktor był, tu ciężko coś znaleźć, czy on faktycznie tym doktorem jest, albo to jest jakiś wynajęty aktor, nie wiem, spróbujmy może Wikipedii, ale nawet Wikipedia, która do końca uczciwa nie jest, bo też jest po to stworzona, żeby, żeby ludziom jakieś opinie sugerować, żeby ludziom kształtować opinie albo wprowadzać ludzi w błąd. Słuchajcie prawdziwych lekarzy. To jest ten Schaffer, jakiś młody typ. Gdzieś tam widziałam jego film, jest ubrany w, do, do wywiadu na temat tej diety, to się ubiera jak chirurg, o, promuje to Daily Mail. Daily Mail to jest jeden z tych portali tak zwanych fake newsowych, bardzo dużo fałszywych informacji. I teraz słuchajcie, prawdziwi lekarze, polecam. Doktor Neal Barnard. siedemdziesiąt lat ma mężczyzna. Przez większość swojego życia jest weganinem. Na weganizm przeszedł, kiedy jeszcze studiował, kiedy miał praktykę w szpitalu i opowiadał, jak mieli robić sekcję zwłok i rozcinali mężczyźnie klatkę, tak, który zmarł na mas- jakiś gigantyczny zawał serca i, i, i pokazano mu żyły, te żyły były, te wyglądały tak, jakby po prostu była w nich guma do żucia i ten lekarz, ten profesor, który prowadził te wykłady, powiedział tym studentom, że tak po prostu wygląda, jak się je jajka i bekon. Tak wyglądają później żyły. On ma, on praktykuje, jest prawdziwym lekarzem, pracuje z pacjentami, a nie tylko po prostu jest celebrytą z YouTube'a. Kolejny amerykański biochem-, biochemik, doktor T. Colin Campbell, autor największego badania w historii medycyny China Study, sam ma osiemdziesiąt dziewięć lat i przez kilkadziesiąt ostatnich lat jest na diecie roślinnej. Ja już pokazywałam film, gdzie on e, Gdzie on w tym filmie biega, słuchajcie, w tym wieku jeszcze wychodzi po prostu i biega. To badanie chińskie pokazało, że ludzie tam, gdzie żyją, w, w, miejscowo-, w, mie-, w miejscach, gdzie się mało spożywa mięsa, w, tych, w tym momencie, kiedy on robił to badanie, to badanie trwało kilka lat. Najmniejszy, najmniejsza ilość nowotworów w rejonach miejskich, gdzie ludzie spożywali więcej białka zwierzęcego, dużo większa liczba nowotworów. Nowotworów w tych rejonach wiejskich, tych nowotworów tam chyba nawet nie było. Też postaram się zrobić materiał na temat tego badania chińskiego. Także tu jest kolejny prawdziwy lekarz, naukowiec, le-, lekarz jest biochemikiem, prawdziwy profesor, naukowiec. Tak na marginesie zrobiłam u niego też kurs na Uniwersytecie E. Cornell, który, który właśnie się nazywa Plant-Based Nutrition, odżywianie roślinne. Bardzo ciekawe wykłady. I kolejny lekarz, doktor Esselstyn, Caldwell Esselstyn, on ma dziewięćdziesiąt lat, przez większość, większość swojego życia na diecie roślinnej i, i on, on się specjalizuje właśnie w chorobach serca, a właściwie odwracaniu tych chorób serca poprzez dietę roślinną. I słuchajcie takich ludzi, ja tutaj już widziałam ciekawe komentarze, ktoś napisał, że, no, jak że ludzie, ci celebryci, te guru, dieteczy, die, guru dietetyczni z YouTube'a, ci tak zwani influencerzy, oni po prostu zabijają ludzi, promując takie różne dziwne diety, że nie dajcie się nabrać. Ja nie wiem, czy można w ogóle tym ludziom ufać, czy ci ludzie to robią z dobrego serca, czy są opłacani. I znalazłam też niedawno, nie wierzycie, kole-, kolejny ten ich tak zwany znany lekarz, może, może tutaj sprawdzimy, doktor Shawn Baker. Oni też, to jest taki lekarz, któremu rzekomo zabrano licencję jeszcze przed tym, jak zaczął robić swoją karierę na YouTubie. I chciałam tylko wam pokazać, że e, oni się tu nawet nie kryją. O, on, on tutaj robi te filmy, on ma nawet tu koszulkę, w której promuje jakąś firmę pro-, produkującą mięso, tak, jeżeli można mówić o zwierzętach, że o, zobaczcie, Colorado Craft Beer, czyli coś tutaj promuje i widziałam, że, że u innych też to się zdarza. Że mężczyzna, tutaj nie będę oceniać wyglądu, ale już wiemy, że też zdrowy do końca nie jest i lekarzem też zapewne nie jest, a na pewno nie pracuje z pacjentami, jest po prostu wynajęty do tego, żeby promować dietę mięsną. Te, dieta karniwora to jest kontra do weganizmu, który się stał bardzo popularny w ostatnich latach. Wyobraźcie sobie teraz świat, w którym połowa ludzi, przynajmniej pięćdziesiąt procent ludzi odstępuje od zjadania zwierząt i jakichkolwiek pokarmów zwierzęcych i w miejsce tych wszystkich sklepów mięsnych, w miejsce tych rzeźni, nagle jakieś sklepy z węglowodanami, z makaronami, z warzywami, owocami.
wszelkimi dobrodziejstwami roślinnymi. Jaki to świat, gdzie nagle by się okazało, że jest spadek ponad pięćdziesiąt procent zachorowań na te wszystkie nowotwory, choroby serca. Tylko zupełnie inny świat. Ktoś tego świata po prostu nie chce, żeby taki... Ktoś, są ludzie, którzy nie chcą, żeby świat wyglądał w ten sposób. Są ludzie, którzy chcą, żeby ten świat wyglądał dokładnie tak, jak wygląda piekło, zamiast niebo. Dzięki, uważajcie, kogo słuchacie. Jeszcze raz polecam tych specjalistów. Jeżeli, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, mogę coś przetłumaczyć, dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.